Cześć moje drogie osoby z znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak ułożą się karty i co z nich wyniknie na przyszłość. Dziękuję za piękne komentarze, za subskrypcję kanału i za to, że jesteście. A co będzie duchowym kompasem na ten czas? As mieczy, opieka nad ciałem, zdrowiem, 10 mieczy, przesłanie wszechświata, słońce, relacja ogniska domowego, trójeczka pucharów, jak los będzie wpływał na aspekt portfela i czy będzie się dobrze z tym czuć król pucharowy, ścieżka zawodowa, as denarowy, aspekt serca i miłości, sąd ostateczny oraz seniorzy, czwóreczka buław. Zaczynamy od asa mieczy. Duchowy kompas. Duchowy kompas wiązać się będzie z asem mieczy. Oznacza dla nas to, że powinniśmy dokonywać surowych, bardzo konkretnych wyborów. Trzymać się prawa, litery prawa, urzędów, aspektów tutaj formalnych. Pilnujcie tego, co podpisujecie, ale jest to też karta selektywna, czyli tutaj tak naprawdę powinniśmy dokonywać wyboru oparciem o rozum. Podoba się coś, coś się nie podoba, jest zgodne z naszymi zasadami lub też nie. Opieka nad ciałem, duchem, 10 mieczy, karta jakiegoś ciosu od losu, rozłamu, załamania, zmiany, czasem wiadomości nieprzyjemnej, operacji lub jakichś badań też trudnych, trudnych wiadomości, trudnych sytuacji. My po prostu będziemy coś ciężko przechodzić, czasem bóle pleców, tak? Jakieś tutaj aspekty właśnie związane z głową też, karkiem, szyją, no i jakimiś nieprzyjemnościami. Po prostu też może być spadek emocjonalny, który prowadzić będzie nas do pewnego rodzaju załamania. Potem oczywiście to się wyrówna, no ale jednak możemy coś odczuwać bardzo boleśnie, tak, mimo wszystko. Przesłanie wszechświata z kolei mówi nam o słońcu. Bądźmy dobrej myśli, bądźmy pozytywni, przekazujmy ludziom dobrą energię, cieszmy się życiem mimo wszystko, bądźmy zadowoleni i przejmujmy też kontrolę nad sytuacją, bo jest to karta lwa, a więc nie bójmy się promieniować dobrą energią i kontrolować sytuację, tak jakby tutaj dominować właśnie poprzez dobre aspekty pozytywne na pewno. Relacja ogniska domowego, trzy pucharki, zabawa, celebracja, imprezy, uroczystości, dobre wiadomości, ale też i angażowanie się osób trzecich właśnie w nasze życie, wtrącanie się czasem, ale może być to też pozytywne. Oczywiście czasem jest negatywne, ale czasem jest pozytywne, bo trójka pucharów nie określa jednoznacznie od razu, że musi być to coś negatywnego, ale może być, choć nie musi.
Jak los będzie wpływał na aspekt duchowości w sferze portfela? Król pucharowy. Będziemy dobrze się z tym czuć, bo mamy energię wsparcia jakiegoś mężczyzny, pomocy, doradcy, może być urzędnik, może być prawnik, może być ktoś w banku lub inny, kto ma dobre intencje i kto nam służyć będzie właśnie radą. Aspekt pracy, wyzwań, as denarowy, as nowych możliwości, as inwestycji, as dobrych układów, zależności, nowych obowiązków lub otrzymanie na przykład dobrze płatnej pracy. Może być też założenie firmy, która będzie bardzo dobrze prosperować, lub spotkanie wartościowej osoby, która nieść nam będzie wspaniałą przyszłą współpracę. Aspekt serca, tutaj sąd ostateczny, rozliczenie. Niektórzy w sferze serca będą zadowoleni, bo zebrali dobre aspekty, są w dobrych układach, pozytywnych. Dla innych będzie to z kolei coś ostrzegawczego lub rozpadającego się niestety, bowiem albo jest to na przykład karta ślubu w pozytywnym aspekcie, zaręczyn lub rozstania lub separacji na przykład. Nie popełniajmy przy tej karcie tych samych błędów z przeszłości. No i seniorzy, czwóreczka buław, będziecie się cieszyć, celebrować, bawić. Karta sukcesu po jakichś na przykład nieprzyjemnościach, spotkanie właściwej osoby, uroczystość, właśnie zabawa. No i na przykład sukces też materialny, który może być kluczowy, jeśli chodzi o Waszą przyszłość. Tak więc tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. I idziemy dalej, idziemy do zodiakalnego byczka. Witam serdecznie, drogie byczki, i już Was zapraszam szybciutko na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak ułożą się karty i co z nich wyniknie tak naprawdę na przyszłość. Dziękuję za piękne komentarze, subskrypcję kanału, łapeczki w górę, no i za to, że jesteście. Co będzie duchowym kompasem? Trzy buławy. Opieka nad zdrowiem ciałem to jest giermek pucharowy, przesłanie wszechświata, as pucharowy, relacja ogniska domowego, rycerz denarowy, jak los wpływać będzie na finanse i stan ducha, w związku z tym sześć mieczy, wyzwania w pracy, giermek buław, taniec kochających się serc, czyli emocje, księżyc oraz seniorzy, rycerz buław. Zaczynamy od karty trójeczki buław, trzy buławy. Co powinno być duchowym kompasem? Tak naprawdę trzymajmy się własnych zasad, ale też działajmy. Miejmy dalekosiężne plany, nie bójmy się przekraczać granic, nie bójmy się podróżować, ryzykować. No i też, jeżeli przychodzą do nas wiadomości z daleka, to może wykorzystajmy ich na przykład potencjał.
Opieka nad zdrowiem z kolei, giermek pucharowy, niesie nam informację, iż tutaj możemy otrzymać jakieś dobre wiadomości. Ktoś może nam przekazać właśnie ciekawe też propozycje zdrowotne, terapie, możliwości. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, moczowo-płciowy. Świetna karta dla osób, które się starają o dziecko. Może być też początek nowej kuracji, terapii, leków, pomoc młodszych osób, no i dobre samopoczucie, bardzo fajna karta. Przesłanie Wszechświata, energia Asa Pucharów. Idźmy w stronę pięknej miłości, miłości do siebie, do świata. Zachłystujmy się nową koncepcją, nową osobą, nową ideą. Bądźmy otwarci na miłość w różnych aspektach i wtedy nam świat to odwzajemni, przekaże, też da. Szukajmy, a znajdziemy też na przykład, bo to jest święty Graal, czyli znalezienie czegoś, co przynosi nam satysfakcję. Dalej, aspekt relacji ogniska domowego, rycerz denarowy, prozaiczne relacje, schematyczne, raczej niekonfliktowe, oparte na starych, dawnych strukturach, bez wyjątkowo nowych zmian. Tak? Tutaj czyli po staremu będzie, tak? Wszystko powtarzalne, schematyczne. Jak los będzie wpływał na sferę ducha w aspekcie finansów? Sześć mieczy. Dobrze, kojąco możecie otrzymać jakieś ważne wiadomości z daleka. Możecie też w ramach pieniędzy, czy w związku z pieniędzmi udać się daleko lub otrzymać ważne właśnie informacje z daleka o tym, iż jest jakaś nadzieja, możliwość lepszego zarobku, lepszego życia na przykład. Tak? Może być też na przykład zarobek przez internet, bo to jest też ta karta podróży, takiej właśnie, gdzie podróżujemy sobie myszką, działamy w ramach komputera, internetu. Dalej, jak tutaj z wyzwaniami w pracy? Praca giermek była, waszym wyzwaniem będzie chęć do nieustannej nauki, rozpoczynania czegoś od początku, bardzo dynamiczna energia, spontaniczna, tu się dużo dziać będzie, dużo ruchu, dużo wyzwań, no i bardzo spontaniczna też charyzmatyczna pomoc młodszych osób, z której też warto mocno reaktywnie skorzystać. Aspekt serca, tak, taniec kochających się serc, ścieżka serca, jest to księżyc, karta iluzji. Uważajmy na ocenę danej osoby, sytuacji, bo możemy się oszukać lub być niestety oszukani. Czasem jest to karta tak zwanego wilka w owczej skórze. Starajmy się oceniać sytuację racjonalnie, nie ulegać fałszywym znakom. No i tutaj możemy też popadać ze skrajności w skrajność, jeśli chodzi o emocje, co może być złym doradcą, jeśli chodzi o przyszłość i podejmowanie przyszłych też decyzji.
No i seniorzy, rycerz buław. Będziecie w tym tygodniu w nieustannym ruchu, dużo załatwiania, możliwość podróży, zmiany miejsca zamieszkania, otrzymywanie różnych wiadomości. Wy także możecie je oczywiście bardzo mocno wysyłać, przeżycie romansu, flirtu lub ożywienie w relacji, którą już macie, co będzie bardzo pozytywne. Tak więc tego Wam życzę oczywiście wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzimy do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta, i już patrzymy, co u Was. Bardzo dziękuję, że jesteście. No i już patrzymy, drogie bliźnięta, na Was. Dziękuję za subskrypcję kanału, oczywiście łapeczki w górę również. No i zobaczmy, co będzie duchowym kompasem. Król mieczy. Opieka nad ciałem, duchem. 7 denarków. Przesłanie wszechświata. 4 miecze. Relacja ogniska domowego. Świat. Jak los będzie wpływał na aspekty ducha w sferze materii, czyli finansów. As pucharów. Wyzwania w pracy. Wieża. Tutaj aspekt serca, miłości, ścieżki, w tym względzie rycerz buław, no i seniorzy kochankowie. Zaczynamy od króla mieczy. Duchowy kompas. Duchowy kompas wiązać się będzie tutaj z literą prawa. Trzymajmy się silnie zasad, litery prawa. Jeżeli mamy iść po poradę, to do osoby konkretnej, zdyscyplinowanej. No i tutaj może być to lekarz, prawnik, urzędnik. Trzymajmy się właśnie litery prawa i formalności, ale surowo oceniajmy daną sytuację racjonalnie, nie szarżujmy. Emocje tu, w tej karcie, jeśli chodzi o duchowy kompas, no niestety nie mogą odgrywać głównej roli. Opieka nad zdrowiem, ciałem, duchem, 7 denarów, karta zwłoki, karta też nieustannych wysiłków związanych z finansami, a one mogą właśnie wychodzić nam na zdrowie, czyli tak w sensie, że wydajemy na badania, na wizyty, na leki, na terapię. No i to taka trochę studnia bez dna, ale pamiętajmy, że w tej karcie to, co zasiejesz, to, co zrobisz tu i teraz, to zbierzesz, a więc musisz działać skrupulatnie i nawet jeśli ponosisz wydatki, to przyniesie to określone skutki. Dobre inwestycje, dobre na przykład opłacenie dobrych lekarzy wpłynie na dobrą przyszłość mimo wszystko zdrowotną. Zwróćmy uwagę na aspekt gastrytu, przemiany materii, nieco kościstawy, no i pozycja siedząca, która też może być niekorzystną w tym czasie. Przesłanie wszechświata, 4 miecze, karta odpoczynku. Być może powinniśmy pozwolić sobie na to, byśmy odpoczęli lub żeby ktoś odpoczął od nas. Karta zwłoki, karta też właśnie odpuszczenia czegoś, przeczekania i świętego spokoju tak naprawdę.
Aspekt relacji ogólnie tutaj związanych z ogniskiem domowym, z bliskimi, świat. Tutaj możemy pojechać z bliskimi gdzieś daleko, wycieczka, podróż, zmiana miejsca zamieszkania, ale też zakończenie ważnego etapu, pojawienie się na przykład dziecka w ramach aspektu rodzinnego. No i tutaj nowe układy, nowe relacje, zadowolenie, jakaś nagroda czy świętowanie. Czy będziemy zadowoleni w kwestii finansów, jak ta sfera ducha będzie wyglądała, as pucharów. Jest to karta nadziei, znalezienia na przykład osoby, koncepcji, która przyniesie mega ładunek emocjonalny, który wpłynie na to, że nowy potencjał zmieni naszą pozycję finansową i sprawi, że będziemy w obfitości emocjonalnej, ale też i materialnej tak naprawdę. Wieża, jeśli chodzi o aspekty wyzwań w pracy, niesie nam informację, że coś może się zmieniać. To może być wyzwanie, tak? Czyli nasze dawne myślenie, struktury, aspekty poszukiwań pracy mogą legnąć w gruzach, coś się zmieni, przetransformuje, ale tym samym będziecie po prostu budować na nowych fundamentach. Cokolwiek się będzie działo, pamiętajcie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Rycerz buław dla sfery ścieżki serca, emocji, miłości. Dużo się będzie działo, dużo namiętności, pasji, jakichś konkretnych, dynamicznych wiadomości, adoracji, romansu, flirtu. W stałych relacjach ożywienie, które także może być traktowane jako romans, flirt, ale między wami coś, co wskrzesi energię, czego doświadczycie, co będzie bardzo pobudzające. No i seniorzy mają energię kochanków, staniecie przed jakimiś trudnymi wyborami. Cokolwiek by się nie działo, kierujcie się głosem serca, bowiem serce odpowie Wam na każde niemalże pytanie, czyli pasuje nam dana sytuacja, osoba, czy nie pasuje, czujemy to, czy nie. Tutaj też zbyt długo nie podejmujcie tych decyzji, bo będzie to dla Was niekorzystne. Tak więc serce będzie kluczem i odpowiedzią na wszystko. Miłość jest odpowiedzią na wszystko. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hej!